Jeśli założyć, że nigdy nie ma dobrego momentu na to, żeby zacząć, to chyba sobie serio wybrałam najgorszy. Dostajemy dzisiaj klucze do domu. I jak bardzo jest to ekscytującą przygodą, tak mam w tej chwili na to głowie bardzo mało miejsca. Jakoś to ogarniemy. I zawsze spadamy na cztery łapy, więc zakładam, że będzie tak samo tym razem. Ale trzymajcie kciuki, bo dzień będzie długi. Po Japonii na chwilę wylądowaliśmy w Polsce. Nie wiedzieliśmy, co się z nami stanie. Nie mieliśmy planu. No i ostatecznie wylądowaliśmy w Holandii. Aczkolwiek wylądowaliśmy razem, ale osobno. Dlatego, że ja jestem w Holandii, a Marcin jest w Polsce.
Nie odebraliśmy te klucze, ale nie obyło się bez przygód. Notariusz oczekiwał, że będę na miejscu. Tylko nas o tym nie uprzedził. Chwała Bogu, udało się to naprawić zdalnie. Podpisałem dokument na wizji w czasie wideokonferencji, a oryginał przesłałem pocztą. Mamy klucze. Mieszkanie jest nasze. Dom. Znaczy nasze. W banku. <laughs> Przez najbliższe trzydzieści lat.
Dnia drugiego dzieją się strasznie fajne rzeczy, dlatego że porozmawialiśmy rano z naszym stolarzem Grzesiem. Równy chłop, mam nadzieję, że go poznacie. I zapytałam Grzesia o to, kiedy przyjeżdżają. I Grzesiu powiedział o tym, rozmawialiśmy o różnych rzeczach. I powiedział, że szukał forniru, o który pytałam, i trochę o niego ciężko. Natomiast wypatrzył w hurtowni fornir z błyszczem. Zielonego pojęcia nie mam, co to jest fornir z błyszczem, więc pytam go, czy może mi wysłać zdjęcia. On mówi, że wyśle, ale tak by the way, to kupił tą paczkę dwadzieścia metrów, bo akurat tyle było. I zaryzykował, bo coś mu mówiło, że mi się będzie podobał. No więc wysłał film i patrzajcie, jaki film wysłał.
No witaj, Aniu. To jest ta brzoza fińska rygiel. Taka jest pełna nazwa tego forniru. Jak widzisz, jak zmieniam położenie, ona zmienia też troszeczkę, tak jakby się błyszczy.
Ja bym w to poszedł, ale decyzja należy do ciebie. Pozdrawiam z deszczowego Miechocina.
No więc pooglądaliśmy sobie chwilkę, jak to wszystko wygląda. Chociaż wierzę, że małżonek mój nawet nie zdążył tego zrobić, gdyż był gdzieś w trasie. I wysłał mi tylko bardzo krótką wiadomość. Odpowiedział mi po prostu, że on mi ufa, że mamy to. I w trzy sekundy później odpowiedzieliśmy stolarzowi, że bierzemy go. Fajnie. Cieszę się bardzo, jestem podekscytowana. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Do boju. Przydarzyły nam się wczoraj również jeszcze dwie miłe przygody. Po pierwsze, odwiedzili nas po pracy koledzy z, z mojej pracy. I chociaż nie mieli nic przynosić, to dostaliśmy holenderski kafel i dostaliśmy roślinkę i dostaliśmy stolik, który kolega kupił w second handzie gdzieś po drodze. Tutaj owszem, urządza się parapetówki, ale raczej to jest tak zwane housewarming party, jak wszystko już jest piękne i gotowe, a my tutaj sobie raptem siedzieliśmy na podłodze i na dmuchanym materacu i było super. W międzyczasie podeszła też do nas nasza sąsiadka, która okazało się, że miała jeszcze jeden komplet kluczy. I miała ten komplet kluczy, bo jak poprzedni właściciele wyjeżdżali, to karmiła kota. I jak opowiedziałam dzisiaj rano tą historię mojemu boskiemu, to ym, no, to tylko zasyczał biedak. <laughs> I nie wiem, czy na to, że jeszcze ktoś miał klucze do naszego domu, czy na tego kota, no <laughs> zobaczymy. Jakoś to będzie, co nie? Jakoś to będzie.